Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie pozwalajcie również, aby was nazywano mistrzami, bo jedynym waszym mistrzem jest Chrystus. Nie wolno nam nazywać się ojcami, nauczycielami i mistrzami, jeżeli sami nie mamy Boga za Ojca i Chrystusa za nauczyciela i mistrza. Jeżeli ludzie dojrzą w nas Ojcostwo Boga, dojrzą w nas miłość Jezusa Chrystusa, dojrzą w nas mądrość Kościoła, sami będą chcieli mówić do nas Ojcze, Mistrzu i Nauczycielu. I tylko wtedy będzie to uprawnione. Do zobaczenia jutro.